Serwus. Witajcie ponownie na PhysioBeast. Dzisiaj po raz kolejny mam dla Was temat związany typowo z fizjo, dotyczący konkretnego problemu. Powinien być szczególnie ciekawy dla biegaczy, ponieważ pomówimy o shin splints. Dysfunkcja charakterystyczna dla biegaczy, nazywana czasem bólem goleni albo bólem piszczeli, ale jednak najczęściej spotykana jest angielska nazwa shin splints. Nawet jeśli nie spotkałeś się wcześniej z tą nazwą, ale jesteś biegaczem, borykasz się z bólem przedniej strony piszczeli i nie wiesz, co masz z tym zrobić, bardzo możliwe, że to właśnie shin splints i warto, żebyś obejrzał ten film do końca. Na samym początku powiedzmy sobie w ogóle, czym objawia się ta dysfunkcja, żebyście mogli stwierdzić, czy właśnie Was dotyczy. Przede wszystkim występuje prawie wyłącznie u biegaczy, choć może się czasem zdarzyć w innych aktywnościach i sportach. Według danych, na które trafiłem, problem ten dotyka około trzynastu procent biegaczy, choć bazując na doświadczeniu, wydaje mi się, że w rzeczywistości może to być nieco więcej. Objawy są bardzo charakterystyczne i trudno pomylić je z czymś innym, jeżeli biegacz właściwie je opisze, a terapeuta właściwie zinterpretuje. Shin splints objawia się dokuczliwym, ciągnącym bólem na przedniej stronie podudzia, który daje wyraźne uczucie, jakby bolała kość piszczelowa. Niektórzy opisują to jako wrażenie, jakby kość miała się złamać. Czas występowania tego bólu też jest bardzo charakterystyczny, ponieważ pojawia się on na początku biegu, potem w trakcie w miarę rozbiegania łagodnieje lub nawet mija, a następnie pojawia się ponownie, często silniejszy niż na początku, gdy się już zatrzymamy. Po zakończonym biegu może utrzymywać się z różną długością. Poza samym bieganiem ból może dawać również o sobie znać podczas ruchów o charakterze ekscentrycznym, na przykład przy schodzeniu po schodach. Jeżeli ten opis pasuje do Twoich dolegliwości, najprawdopodobniej masz do czynienia z shin splints. I na szczęście nie jest to problem trudny do wyleczenia. Choć paradoksalnie jest on nadal dość słabo opisany i znany w środowisku medycznym. Osoby aktywne fizycznie, które doznają jakiejś kontuzji albo doświadczają bólu, obecnie coraz częściej szukają pierwszej pomocy u fizjoterapeuty, ale jednak spora część udaje się w pierwszej kolejności do lekarza. Lekarze niestety najczęściej nie diagnozują właściwie problemu, nie mając doświadczenia w tej dziedzinie, i taki biegacz pozostaje wówczas często bez pomocy i ulgi i może nawet zrezygnować z biegania. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że sam doświadczyłem tego na sobie. Lata temu, gdy dość dużo biegałem i nie miałem jeszcze dostatecznej wiedzy, nabawiłem się shin splints kilkakrotnie. Szukałem pomocy u lekarzy, którzy przepisywali różne środki na wzmocnienie stawów, które nic nie dawały. Zlecali nawet badania obrazowe, które nic nie wykazywały. Nie uzyskawszy pomocy, sam zacząłem zgłębiać temat i nauczyłem się, jak radzić sobie z tym problemem. I naprawdę trudno wręcz uwierzyć, że może to być tak proste, a mimo to tak wielu lekarzy, choć fizjoterapeutów również, nie potrafi sobie z nim szybko i sprawnie poradzić.
Zatem jaka jest przyczyna shin splints? Musimy tu zerknąć na anatomię mięśni łydki. W łydce znajduje się sporo mięśni, a część z nich położona jest głębiej, pod tymi bardziej powierzchownymi. Niektóre z nich przyczepiają się częściowo do okostnej piszczeli oraz do błony międzykostnej, która znajduje się między kośćmi podudzia, piszczelową i strzałkową. Są to przede wszystkim mięśnie płaszczkowaty, piszczelowy przedni i piszczelowy tylny. W momencie, gdy te mięśnie są przeciążone i nadmiernie napięte, napięcie to przenosi się częściowo na okostną i błonę międzykostną, stąd uczucie charakterystycznego bólu i wrażenie ciągnięcia za kość. No dobra, to wiemy już, na czym polega problem. Jak go rozwiązać? Przede wszystkim warto zacząć od rozciągania mięśni łydki. Moją ulubioną, efektywną techniką rozciągania jest pozycja wykroczno-zakroczna w oparciu o ścianę. Stań przed ścianą, a nogę, którą chcesz rozciągać, odstaw trochę do tyłu. Upewnij się, że nie podnosisz nad podłogę pięty rozciąganej nogi oraz że masz proste kolano. Jeżeli borykasz się z shin splints, to twoje mięśnie łydki będą mocno napięte i prawdopodobnie już w tej pozycji będziesz czuł intensywne rozciąganie. Wówczas wytrzymaj w tej pozycji do momentu odczucia zmniejszenia napięcia. Powinno to potrwać około dziesięć do piętnastu sekund, ale jeśli po tym czasie dalej nie odpuszcza, możesz przytrzymać chwilę dłużej. Po takiej jednej serii rozluźnij się, a następnie wejdź w pozycję rozciągającą jeszcze raz, tym razem troszeczkę głębiej. Możesz pogłębić rozciąganie albo poprzez odstawienie tylnej nogi jeszcze bardziej do tyłu, albo bardziej pochylić się na ścianę. Pamiętaj, żeby nie oderwała się pięta. Ponownie znajdź moment, w którym czujesz wyraźne rozciąganie i wytrzymaj do odczucia zmniejszenia napięcia. Wykonaj trzy takie serie dla każdej nogi. Jeżeli shin splints występuje u Ciebie tylko w jednej nodze, to dla nogi zdrowej możesz wykonać jedną albo dwie serie. Jeżeli nie czujesz dużego napięcia, nawet w pozycji głębokiego rozciągania, odpuść. I w wielu przypadkach to wystarczy. Jeżeli zaczniesz w ten sposób codziennie rozciągać swoje łydki, bardzo możliwe, że już po kilku dniach odczujesz znaczną poprawę. Po ustąpieniu dolegliwości, gdy wrócisz już do swobodnego biegania, nie powinieneś musieć rozciągać się codziennie, jedynie co jakiś czas w miarę potrzeby. Przydatną formą terapii, którą warto zastosować oprócz rozciągania, jest bezpośrednia praca manualna na przeciążonych mięśniach. Czasami samo rozciąganie może nie wystarczyć i wówczas trzeba ją zastosować. Można próbować zrobić to samemu, szukając tkliwych punktów dających największe uczucie napięcia, ale najlepiej zasięgnąć pomocy doświadczonego terapeuty manualnego. Stosujemy takie techniki jak miejscowe uciski, rozcieranie czy tak zwany masaż tkanek głębokich. Warto zaznaczyć, że taka terapia na mocno przeciążonych mięśniach potrafi być dosyć bolesna, ale zastosowana właściwie jest naprawdę skuteczna i warto tę chwilę wytrzymać.
Jak wspomniałem wcześniej, niektóre z mięśni najczęściej dotkniętych dysfunkcją, płaszczkowaty i piszczelowy tylny, leżą dość głęboko, dlatego czasami pomocne może się okazać także suche igłowanie, aby skutecznie dotrzeć do właściwych miejsc. Shin splints to zatem kolejny przykład dokuczliwej i dość powszechnej dysfunkcji, z którą często niepotrzebnie długo się męczymy, a którą w rzeczywistości można łatwo opanować i wyleczyć. Ale trzeba pamiętać, że przeciążenie mięśni nie pojawiło się bez przyczyny. Nawet jeśli już pozbyłeś się problemu i możesz znów biegać bez bólu, warto zastanowić się, co go wywołało, ponieważ jeśli nie znajdziemy i nie zlikwidujemy pierwotnej przyczyny, bardzo możliwe, że problem prędzej czy później powróci. Zatem skąd w ogóle bierze się to przeciążenie mięśni? Przyczyn może być kilka. Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z bieganiem i już doświadczasz tego bólu, problemem będzie najczęściej niewłaściwa technika biegu lub źle dobrane obuwie. Warto też zwrócić uwagę na swoją trasę. Jeżeli na przykład biegasz cały czas po twardych nawierzchniach, na przykład po bruku, albo dużo zbiegasz w dół, to też może przyczyniać się do Twoich dolegliwości. Może to być trasa zbyt wymagająca na początek dla Twoich nieprzystosowanych jeszcze do biegania tkanek. Jeżeli natomiast biegasz już jakiś czas i nie miałeś wcześniej tego problemu, a teraz się pojawił, to warto zastanowić się, co się ostatnio u Ciebie zmieniło. Być może zmieniłeś obuwie, trasę albo nawierzchnię, po której biegasz. Czasem shin splints pojawia się u osób, które przestawiły się z biegania w terenie na bieganie po automatycznej bieżni, na przykład na czas zimy. A może przeszedłeś niedawno jakiś uraz, który mógł wpłynąć na Twoje tkanki i spowodować na przykład nawet nieświadomą zmianę techniki biegu. Zastanów się więc, sam albo wspólnie ze swoim terapeutą lub trenerem, co mogło wywołać u Ciebie shin splints. Jeśli właściwie zidentyfikujesz i zlikwidujesz przyczynę oraz zastosujesz właściwą terapię, masz od teraz narzędzia, aby skutecznie radzić sobie z problemem, jakim jest shin splints. Mam nadzieję, że te porady okażą się przydatne. Dajcie znać, o jakich jeszcze zagadnieniach chcielibyście usłyszeć. Jak zwykle zapraszam do polubienia mojej strony na Facebooku oraz do subskrybowania i śledzenia kanału. Trzymajcie się silnie i do następnego razu.